Czas na face to face. Oj, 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 tu się nam dzieje naprawdę sporo. Odepchnięcie ze strony Alana Kwiecińskiego.
Daj mi mikrofon. To jest oznaka słabej psychy. Całe szczęście, że się kurwa pomalował jak klaun jebany. I właśnie pokazał, że nim jest. Jutro cię wypatroszę.
Mocne słowa ze strony Bandury. Ale jeszcze face to face, jeszcze. Alan, prosimy jeszcze opanować emocje do jutra.
Masz małego fiuta, masz małego fiuta za to, co zrobiłeś.
Zobaczysz jutro, zobaczysz, zobaczysz.
Zero psychy, rozumiesz?
Zobacz, masz bardzo dobrą psychę.
Zero presji. Się kurwa trzęsiesz.
Dobrą mam psychę.
Popnij mnie jeszcze raz, dawaj kurwa, testosteron, żebym się podniósł.
Dobrą mam psychę. Dobrą mam psychę, zobaczysz, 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 zobaczysz.
Nie masz kurwa psychy, jesteś taki mały. Jesteś taki mały.
Mocne słowa, mocne słowa i zarzuty ze strony Bandury w kierunku Alana Kwiecińskiego. Debiutuje w organizacji Fame Bandura, natomiast zdecydowanie większe doświadczenie ze strony Bravehearta. To, co wydarzyło się na ceremonii ważenia, to jest bezpieczny bufor przed jutrem. Wiesz, że coś z emocjami u Alana nie gra, bo to zarzuciłeś Braveheartowi.
Czy no oczywiście, że nie gra, no. Jest sportowa walka, tak dalej, nie mamy konfliktu, on mnie popycha, jakby miał małego fiuta, tak jak powiedziałem. Pomalował się jak klaun i całe szczęście, bo nim jest. No i co, no oznaka słabości, ja się kompletnie go nie boję, mam zero presji, to on, kurwa, jego emocje są, widzisz, jest bardzo naładowany i po prostu puszczają nerwy, jakieś odpychanie mnie. Żenada dla mnie.
Jutro będzie ferwor walki od początku, od pierwszych sekund, czy jednak duży spokój i opanowanie i realizacja planu taktycznego?
A spójrz na mnie, ja mam zero presji, totalny spokój, pokroję go, kurwa, jak torta.
Pokroi go jak tort. Tyle, Bandura, dziękujemy serdecznie. Natomiast jaka jest odpowiedź ze strony Alana na te słowa? Czy właśnie puściły ci emocje? Czy dasz się pokroić jak tort i czy faktycznie cała presja jest na tobie?
Ja się czuję bardzo dobrze, bo jestem tak naładowany. Chciałem go trochę podburzyć, żeby kurwa, żeby nie było uprzejmości, tylko żebyśmy naprawdę dobrze się napierdzielali. To jest naprawdę sportowa walka. Ja mówię, pierwszą walkę toczę w boksie i bardzo się cieszę, że akurat z nim, więc naprawdę damy dobry pojedynek. Więc nie mrugajcie jutro i damy dobry pojedynek z Bandurą.
Dobry pojedynek, to zapowiada Alan Braveheart Kwieciński przed jutrzejszą galą Fame 16, a przed nami jeszcze